Mhm.
To tam ma potężny spadek.
W tym. Ale wewnętrznie się to spadło.
Ja wiem, że...
No bo tutaj jest pęknięte od razu, tak?
To jest od razu połamane.
To jak przechodzimy z żeliwa, łączy się z pierwszą kamionką, od
Mhm.
Jest połamane.
razu jest połamane, czyli 1,30 m za, czyli centralnie za murem od razu już jest pęknięte.
Do wymiany.
Potem jest przez parę metrów w miarę ok, wszystko fajnie. I później znowu na tym
W końcu.
Nie, no znaczy
piątym, nie,
Tam metr coś.
5, 5,40.
5,5 metra.
No.
Ta rura powinna iść na tym poziomie, a my spadamy całkowicie w dół.
5, 5.
Tak.
I ona jest rozsypana.
Mhm. Popękały po prostu
O.
Tam kamień jakiś leży, no.
kamionki, tak?
No piachu tu widzę wypłukane jest dużo.
Tak, bo oni tam jak już sadzili, to jak wypłukiwali, to z góry, jak była popękana, z góry piasku im tam ciągnęło.
Ja tam dalej kamerą nawet zbytnio nie mogę przejść.
No i piasek tam leży. No.
Czyli znów się kropka wiadomo.
Tak. Jak najszybciej myśleć już o wymianie, no niestety.
Tak, no już trzeba teraz na siłę.
No bo to im wcześniej, tym lepiej, bo
Nie, bo nie ma na co czekać. Ja bym spała niespokojnie, że co.
No jak ja tam schodzę na dół, tam dalej jest piasek już. To widzę tutaj na kamerze.
Mhm.
no, widać jak to wygląda. To jest wszystko rozsypane.
Uff. No to dobrze, panowie, przyjdziemy, to i trzeba robotę robić.
Idziemy, co jest grane.
Tak.
Tutaj co, tutaj schody są od razu, schody chyba są też.
Gdzie?
Tu z tyłu ten taras, tak?
Zobaczy pan, Waldek, ile metrów jest do ściany?
Tak, nie, to jest nie taras.
Jeszcze więcej.
To chyba jest przed tarasem, wiesz?
Samą muszę.
Ile tu metrów jest?
3 metry do ściany.
Szymon.
Do zewnętrznej.
A ściana ma 7 pół to jest tak, tam od tarasu jest 3,5.
No tak plus minus będzie 3 metry.